Program Agro Woman powstał w celu wspierania rozwoju kobiet na wsi, nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Jego założeniem jest, żebyśmy dotarli do każdej kobiety na wsi, która odgrywa coraz większą rolę i gdybyśmy mogli ją wspierać w trzech różnych obszarach. W obszarze edukacji, po prostu żeby mogła rozwijać swoją wiedzę na temat rolnictwa, w obszarze rozwoju osobistego, czyli e, na przykład rozwój leadershipu, popularne słowo, które oznacza rozwój nas jako kobiet w aspekcie większej działalności, bycia bardziej pewnym siebie. I trzeci filar to jest opieka nad stanem i dobrostanem psychicznym naszych rolniczek.
Program Agro Woman jest niewątpliwie bardzo istotnym programem, który wyszedł do nas, do nas rolniczek, z niesamowitą inicjatywą wsparcia na wielu płaszczyznach. Są to płaszczyzny, które uderzają we, w różne nasze role, które pełnimy w naszych gospodarstwach, a są to wiadome role zawodowe, są to role społeczne, jak i rodzinne. I program ten miał na celu nas wesprzeć we wszystkich tych aspektach, ze szczególnym zauważeniem nas, nas jako rolniczek, naszej, naszego zaangażowania, naszych konkretnych potrzeb. Prywatnie u mnie pozwolił wybrzmieć em, moim potrzebom, na które wcześniej e, nie zwracałam uwagi. Dzięki temu programowi zaczęłam te potrzeby realizować. Doce-, doceniłam swoją pracę i swoje zaangażowanie w to gospodarstwo. Niewątpliwie program Agro Woman otwiera nam, rolniczkom, nowe przestrzenie, nowe tory, nowe możliwości i wspiera nas w rozwoju osobistym i zawodowym.
Jeżeli chodzi o wspieranie rolniczek, naszych klientek, partnerek biznesowych, to po pierwsze wychodzimy z założenia, że myślę, że musimy odczarować w ogóle wizerunek rolnictwa, pracy w rolnictwie, w agrobiznesie, mieszkania w ogóle na wsi i bycia częścią tej społeczności. Tu prowadzimy dużo takich akcji wizerunkowych, gdzie pokazujemy właśnie historię kobiet, liderek, które wprowadzają wiele innowacji, ale które też angażują się bardzo w tą społeczność lokalną, które są świetnymi menadżerkami, kierowniczkami gospodarstw, kierowniczkami sklepów, pracują w dystrybucji, będąc cały czas zaangażowane w tą społeczność rolniczą, bo chcemy pokazać, że jest to miejsce, gdzie po pierwsze kobiety mogą się rozwijać, ta praca jest przystępna, ona nie jest tak ciężka i tak trudna, jak niektórzy sobie wyobrażają i kojarzą ją tak bardzo negatywnie. Jest pełna wykształconych, mądrych, świadomych kobiet i w ogóle ludzi, którzy mogą powodzeniem rozwijać się, kształcić swoje dzieci, spełniać się życiowo właśnie w rolnictwie.
Dla jednego z liderów branży piwowarskiej, a takim jest Grupa Żywiec, rolnictwo to absolutna przyszłość i kluczowa branża. Bardzo nam zależy na tym, żeby w Polsce był uprawiany jęczmień browarniany, żeby w Polsce był uprawiany chmiel, żebyśmy mogli go tutaj kupować. Żeby to się mogło dziać, polskie gospodarstwa muszą rosnąć i się rozwijać. I tu szczególnie ważna rola kobiet, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy zmiany pokoleniowe, kiedy zależy nam na tym, żeby na wsiach ludzie zostawali i kontynuowali swoją działalność. Jako Grupa Żywiec zainicjowaliśmy program, który nazywa się Żyrolnikami, w ramach którego właśnie zachęcamy do uprawy jęczmienia browarnianego w Polsce. W ramach programu rolnicy i rolniczki otrzymują gwarancję trzyletnich kontraktów, rynkowych cen, wsparcia merytorycznego, szkoleń. I miło mi powiedzieć, że mamy już panie też, które są albo członkami zarządu, jeśli to są większe przedsiębiorstwa, albo współwłaścicielkami, więc chcielibyśmy zachęcić, aby więcej pań do naszego programu się zgłaszało.
Bardzo jesteśmy z tego dumni, że po pierwszej konferencji, która odbyła się równo rok temu, w tym samym miejscu, było bardzo duże zainteresowanie programem mentoringowym, który jest organizowany i wspierany przez Agro Woman, jak również Ambasadę Królestwa Niderlandów, Ambasadę Francji, Ambasadę Niemiec, jak również Polską Akademię Nauk. I w ramach tego programu nasze menti, jak również mentorzy spotykali się przez cały rok, wymienialiśmy się poglądami i na bazie zebranych materiałów właśnie w tym roku nasza konferencja dotyk-, dotyka tematu kobiet w rolnictwie.